Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, jak co niedzielę. Zapraszam na aktualne wydanie Board News i w tym tygodniu, jak wiecie, było i jeszcze będzie naprawdę gorąco, gorąco od nowych zapowiedzi newsów przedsprzedaży, o których za chwileczkę usłyszycie. A mój pożar w Nemesis Lockdown jeszcze wciąż płonie. Co wydarzyło się w minionym tygodniu? Możecie zerknąć sobie na naszą dość nieoczekiwaną, jeśli chodzi o zakończenie, <laughs> rozgrywkę w Nemesis Lockdown. Zapraszam serdecznie do obejrzenia sobie tego live'a. No i możecie oczywiście posłuchać o Waszych też całkiem ciekawych, interesujących i w trzech wypadkach zaskakujących wyborach, jeśli chodzi o grę miesiąca października. Skoro o grze miesiąca mówię, to oczywiście zapraszam Was już do głosowania na grę miesiąca listopada, szczególnie że trzy nowe nagrody do tego Was zachęcają. Każdy, kto odda głos w kategorii najlepsza gra listopada, a także najlepsza gra o tematyce horroru, ma szansę na wygraną, a do wygrania jest Rallyman Dirt, a więc uwaga, żebyście nie wypadli z trasy, od wydawnictwa Czacha Games. Grę naturalnie zasponsorował sklep z planszówkami Księgralnia, natomiast Imperium Antyk, tym razem od Gry Bez Prądu, moi drodzy. Zachęcam Was oczywiście jak zawsze do aktywności, bo Wasze kciuki w górę <laughs> oraz komentarze są zawsze mile widziane i są naprawdę najlepszym motywatorem, aby stanąć tu za tydzień i nagrać Wam jeszcze jeden kolejny <laughs> Board News. A teraz już zaczynamy to 216 wydanie. Zapraszam. Teraz proszę o uwagę wszystkich fanów Gwiezdnych Wojen, szczególnie tych z Was, którzy chcieliby zrealizować swoje cele misji, walcząc w dwuosobowym pojedynku. Otóż wydawnictwo Rebel zapowiada polską wersję językową najnowszej pojedynkowej, figurkowej gry właśnie z uniwersum Star Wars. Będzie to Shatterpoint. I to, moi drodzy, jest tylko początek serii, jak zapewnia wydawca. W tej dwuosobowej grze figurkowej przejmujecie kontrolę nad kultowymi postaciami ze świata Star Wars i ich sojusznikami, walcząc z przeciwnikiem o to, kto pierwszy osiągnie swoje cele misji. Natomiast pamiętajcie, że najlepsi dowódcy to ci, którzy szybko przystosowują się do sytuacji spośród chaosu bitwy i korzystają z dobrodziejstw mocy, a zatem niech moc będzie z Wami. Jak z całą pewnością pamiętacie, wydawnictwo Rebel przejęło wydawanie serii gier Azul i w minionym tygodniu uraczyło nas premierą dodatku do tejże planszówki pod tytułem Kryształowa Mozaika, a zatem kryształowych kafeleczków możecie szukać już na sklepowych półkach. Azul Kryształowa Mozaika wprowadza do podstawowej wersji gry usprawnienia takie jak nakładka na planszę, która zapobiega przypadkowemu przemieszczaniu się kafelków po niej, a także w pudełku możecie znaleźć nowe plansze z innym układem, polami premiowymi oraz inną punktacją.
Jeszcze jedna premiera, która odbyła się w minionym tygodniu od wydawnictwa Rebel, dotyczy przyjemnej, jednoosobowej łamigłówki w pudełku, której czekają na Was 34 zagadki. W trakcie rozgrywki w grę High Stacks będziecie musieli zmieścić wszystkie zwierzęta gospodarstwa do obory. Zwierzątka mają różne rozmiary i kształty, więc przy każdej z tych zagadek będzie trzeba się nagłowić, aby zmieścić wszystkie zwierzaki na wyznaczonych na karcie obszarach. Z całą pewnością wszyscy fani gry Heroes Might and Magic 3, oczywiście mówię tutaj o planszowej wersji, na którą bardzo wielu z Was nie może się doczekać, pamięta datę startu kampanii. Ale przypomnę, 15 listopada to już jest ten wtorek, a więc po południu będziecie mogli dołączyć do grona całkiem licznych wspierających, jak sądzę, i wesprzeć naszego polskiego wydawcę, czyli Archon Studio, w wydaniu tej planszówki. Jak herosi, moi drodzy, prezentują się na planszy, jak wygląda walka, eksploracja terenów, jak wygląda cała rozgrywka i jak prezentuje się reszta komponentów. I co sądzę o tej grze, możecie już sobie zerknąć w nagraniach na kanale, również linki do nich zostawię w opisie. Już za niecałe 2 tygodnie w tej fantastycznej Zatoce Kupców zrobi się gwarnie, bowiem, jak zapowiada krakowskie wydawnictwo Galakta, premiery gry Zatoka Kupców, a także 4 rozszerzeń możecie spodziewać się 23 listopada. Zatoka Kupców, moi drodzy, to silnie asymetryczna gra euro, w której będziemy wcielać się w jednego z kupców właśnie w fantastycznym świecie, który prowadzi sobie własny sklepik, swój własny interesik i który stara się podczas rozgrywki sprzedawać swoje towary podróżnikom, którzy przybyli na 3 pomosty owej tytułowej zatoki. Zatoka ta pełni rolę najznakomitszego placu handlowego w całych 5 królestwach. Każdy z graczy używa do rozgrywki swojego własnego unikalnego zestawu elementów, a także mechanik i te elementy mogliście podziwiać w jednym z odcinków premier. Linka zostawię Wam w opisie, a już niebawem zarówno o grze podstawowej Zatoka Kupców, jak również o każdym rozszerzeniu nieco więcej Wam opowiem, a więc już serdecznie zapraszam. To jeszcze nie koniec nowin od wydawnictwa Galakta, które dotyczą listopadowych premier, bowiem jeszcze właśnie w listopadzie, konkretnie 30 listopada, możecie spodziewać się premiery 3 planszówek, więc chwilę po Zatoce Kupców w sklepach ma pojawić się w Grocie Króla Gór. Teraz możecie zamawiać tę planszówkę w ramach trwającej przedsprzedaży i właśnie w ramach przedsprzedaży możecie zgarnąć drewniane żetony koronacji, które dodawane są bonusowo. Kolejna premiera przewidziana na 30 listopada to gra Katan Świt Ludzkości, którą zamawiając teraz w ramach trwającej przedsprzedaży otrzymacie wraz z kartą promocyjną Szaman. Natomiast Odkrywcy to kolejna premiera zaplanowana przez Galaktę na 30 listopada, natomiast teraz możecie nabywać, już zamawiać tę grę wraz z bonusem, czyli 12 akrylowymi serduszkami, które służą do oznaczania punktów życia mumii i dostępne są one tylko i wyłącznie w przedsprzedaży.
Gdybyście nie mieli sprecyzowanych planów na najbliższy piątek 18 listopada, to wydawnictwo Lucrum Games ma taką propozycję. Możecie zręcznie wybrać się do sklepów z planszówkami, bowiem tam będą czekać na Was już wojownicy podziemi wraz z 4 dodatkami. Bo właśnie na piątek zaplanowana jest premiera tej zręcznościowej, zabawnej planszówki, w której będziemy chadzać po lochach. Ta gra, jak zapewnia wydawca, łączy ze sobą bardzo zręcznie ową zręczność, poczucie humoru oraz przygodę. Mogliście zobaczyć, jak prezentują się wojownicy podziemi w moich premierach, do których Was serdecznie odsyłam. Natomiast w trakcie rozgrywki będziecie zbierać parszywą kompanię. Razem przemierzycie lochy, stawicie czoła hordom pokracznych monstrów i w ogniu walki oraz w desperacji będziecie musieli umiejętnie wykorzystać talenty, odwagę swoich bohaterów. Gdyby Wojownicy Podziemi od wydawnictwa Lucrum Games to na piątek było dla Was nieco za mało, to w ten sam piątek, 18 listopada, możecie jeszcze tak pod pachę chwycić sobie wykreślankę Rolo, bowiem ta gra będzie również miała premierę 18 listopada. Celem w grze Rolo jest zdobycie jak największej liczby punktów, kompletując różne zwierzaki i tworząc z nich najlepiej punktujące kombinacje. Do tego konieczne jest wyrzucenie kości odpowiednich znaków z możliwością dwukrotnego przerzutu, jeśli wynik nam nie będzie odpowiadał. A reszta już w Waszych rękach. Czy to był dobry rok? Myślę, że to jeszcze za wcześnie, aby to oceniać, ale gdyby dobrego roku w tej planszowej wersji, czyli uroczej planszówki z mechaniką wysyłania pracowników i troszkę naciąganiem szczęścia brakowało Wam w Waszych planszowych kolekcjach, to możecie to nadrobić, bowiem w najbliższy czwartek, 17 listopada, zaplanowana jest premiera do druku gry Dobry Rok od wydawnictwa Lucrum Games. W trakcie rozgrywki będziecie wysyłać swoich pracowników w przeróżne miejsca na planszę, aby wykonywać pożądaną i zapisaną tam akcję. Natomiast powodzenie owych akcji zależy od wartości na kościach, które będziemy co rundę rzucać, a które to gracze będą przydzielać na pola z umieszczonymi członkami rodziny, by spełnić warunki do wykonania danego zadania. Całą rozgrywkę urozmaicają nam wędrowcy, którzy pojawiają się w każdej rundzie, dodawają nowe mechaniki czy też karty z ulepszeniami, a te z kolei zapewniają nam punkty zwycięstwa, będące tak naprawdę wyznacznikiem tego, komu uda się zbudować najbardziej komfortowe schronienie, a tym samym przetrwać zimę, no i wygrać grę. Jeśli ktoś z Was ma ochotę na wycieczkę do Włoch, to zaprasza Was Portal Games, a właściwie zaprasza do sklepów, bo tam czekają już na Was egzemplarze premierowej gry Virtu. Jest to strategiczna gra typu Area Control, w której stajecie na czele jednego z nabierających wpływu regionów i będzie to albo Florencja, Wenecja, Mediolan, Rzym, bądź też Neapol. W trakcie rozgrywki będziecie starali się starannie zarządzać swoim dworem, a także zasobami, no i zdobywać dominację nad innymi, w razie czego nie lękajcie się użyć siły, ale trzeba pamiętać, że im większa armia, tym większe koszty jej utrzymania.
A teraz piłka, bramka, gol! Moi drodzy, na najbliższy czwartek, 17 listopada, wydawnictwo Portal Games no ma w logo piłkę, więc można powiedzieć, że jest to bardzo pokrewne. Szykuje dla wszelkich kibiców piłki nożnej nie lada emocje związane z premierą gry Eleven, a także dodatkami do tej planszówki. W tej strategicznej grze macie za zadanie zarządzać i rozwijać własny klub piłkarski, po to, aby pod koniec sezonu zdominował on ligę i aby pokonać wszelkich swoich przeciwników. Każdy dzień tygodnia będzie związany z innymi wymagającymi zadaniami. Odpowiednie dysponowanie klubowymi zasobami pozwoli graczom przeprowadzić kolejne transfery, trenować piłkarzy, zatrudniać nowych pracowników, pozyskiwać sponsorów i rozbudowywać własne stadiony. Tutaj remisy się nie liczą, twoja drużyna musi być gotowa na zwycięstwo. A teraz szybciutko, moi drodzy, proszę wsiadać, przynajmniej tak zaprasza również wydawnictwo Portal Games na zbliżającą się w najbliższy czwartek, 17 listopada, premierę gry Proszę wsiadać, Nowy Jork i Londyn, czyli familijnej, szybkiej gry, w której mają odnaleźć się zarówno początkujący gracze, jak i ci zaawansowani, bo gra, jak zapewnia wydawca, ma proste zasady ze strategicznym potencjałem. Podczas rozgrywki w każdej z 16 rund będziecie dokładać na planszę znaczniki trasy i zabierać ze sobą kolejnych turystów, studentów bądź po prostu zwykłych mieszkańców. Zwycięży ten z Was, któremu uda się przewieźć największą liczbę pasażerów, dostarczając ich w docelowe miejsce i nie szczędząc atrakcji po drodze. O dodatkowych 500 kartach, jakie możecie znaleźć w najnowszym premierowym rozszerzeniu do gry Dominion, i mówię tutaj o Pieśni Nocy, mogliście chwilkę posłuchać i zobaczyć je w moich premierach. Teraz możecie już zobaczyć te rozszerzenie na sklepowych półkach, gdzie ono czeka, bowiem w minionym tygodniu odbyła się premiera tego dodatku. Pieśń Nocy, moi drodzy, wprowadza, jak powiedziałam, 500 kart, w tym 33 nowe wzory kart królestw. Dojdą również karty Nocy, Pamiątek, Miedziaków, Losu oraz Fatum, które jeszcze bardziej pozwolą rozbudować podstawową wersję gry Dominion, która wymagana jest do rozgrywki. Jeśli mam tutaj fanów dinozaurów, a z całą pewnością ich nie brakuje, szczególnie wśród tej młodszej grupy graczy, to moi drodzy, w dwóch rozszerzeniach, których premiera odbyła się w minionym tygodniu od wydawnictwa Nasza Księgarnia, do gry Draftozaur czeka na Was 20 nowych pionków dinozaurów, a także 10 nowych dwustronnych plansz. Pterodaktyle i plezjozaury to dwa rozszerzenia, które dodatkowo wprowadzają nowe sposoby zdobywania punktów, a ponadto oba dodatki można ze sobą łączyć.
A teraz nieco wystrzałowych informacji od wydawnictwa Fox Games. Możecie już oblegać, moi drodzy, sklepy, bowiem tam czeka na Was dodatek do gry Wystrzałowe katapulty Oblężenie, ale również możecie nabywać sobie komiks paragrafowy Sherlock Holmes Mityczne śledztwa, bowiem premiera obu tych gier odbyła się w minionym tygodniu. Oblężenie, czyli dodatek do wystrzałowych katapult, wprowadza do gry dodatkowe bronie, nowe figurki rycerek, a także kolejne elementy, dzięki którym będziecie mogli rozbudować swoje zamczysko. W paragrafowym komiksie Sherlock Holmes Mityczne śledztwa będziecie starali się rozwikłać zagadkowe przestępstwa. Czy nadprzyrodzone moce mogły doprowadzić do zagadkowych zbrodni w Londynie? Oto jakie łamigłówki czekają na Was w tym komiksie paragrafowym. A teraz całkiem radosne informacje od wydawnictwa Lucky Duck Games, szczególnie dla tych wszystkich, którzy już być może troszkę pousypiali, czekając na swoje egzemplarze gry Uśpieni Bogowie. Czy będzie się z czego cieszyć? Miejmy nadzieję. 8 listopada udało się skutecznie wysłać paczki z grami, a na 13 grudnia, i oby to nie była pechowa data, zaplanowano odbiór w gdańskim porcie, a więc trzymajcie kciuki, aby jeszcze przed świętami gry trafiły na Wasze stoły. Przy okazji upewnijcie się, że Wasze wysyłkowe dane są poprawnie wypełnione. Możliwość aktualizacji bowiem wygaśnie z dniem 30 listopada. Wydawnictwo Lucky Duck Games bynajmniej nie śpi, bowiem rozpoczęła się cała akcja przedsprzedażowa związana z kilkoma planszówkami, które możecie już w ramach właśnie tej przedsprzedaży nabywać. Jedną z nich jest Sky Mines, której premiera zaplanowana jest na za półtorej tygodnia, dokładnie 23 listopada. Sky Mines to gra ekonomiczna o wydobywaniu zasobów z Księżyca, a także z asteroidów. Mogliście ją zobaczyć w moim live'ie z Zosią z Lucky Duck Games, do którego linka zostawię Wam w opisie, jeśli chcecie na tę planszówkę rzucić okiem. Gracze podczas rozgrywki wcielają się w inwestorów, którzy fundują działania korporacji, wykorzystują zdobyte surowce i wspierają badania naukowe. Sercem tej gry jest unikalny system programowania akcji i zarządzania ręką kart, który wymaga starannego i sprytnego planowania. Kto z Was błądzi po zakamarkach planszowego świata w celu odnalezienia swojego przeznaczenia? Nie musi już szukać, moi drodzy, bowiem Lucky Duck Games rozpoczęło przedsprzedaż dwóch dodatków do gry Destinies. Mówię tutaj o dodatku Folklore i Mity, a także Morze Piasku. Premiera tych rozszerzeń zaplanowana jest na 23 listopada i to jest dzień, w którym sporo się będzie działo. Rozszerzenie Mity i Folklor pozwala odwiedzić niesamowite, jak zapewnia wydawca, historyczne miejsca i stanąć przeciwko mitycznym stworzeniom, takim jak gargulce czy meluzynie. Gra zawiera 26 dużych kafli map i 15 figurek, w tym również figurkę gargulca, taką większą, 9 cm.
I mogliście ją również zobaczyć w live'ie, do którego linka, jak mówiłam, zostawię w opisie. Na ten dodatek składają się 3 scenariusze. Każdy, jak zapewnia wydawca, oferuje rozgrywkę na około 2 do 2,5 godzin. Jeśli chodzi o rozszerzenie Morze Piasku, zawiera ono również 3 scenariusze Destinies. Historia gry natomiast tym razem przenosi nas do pirackiej twierdzy u wybrzeży Afryki, a gracze wcielają się w osoby zaangażowane w jej oblężenie. Do mechaniki znanej Wam z podstawowej gry Destinies dodany został nowy sposób wędrówki, czyli podróż między mniejszymi mapami, a także nowe miejsca kluczowe, takie jak lochy i labirynty. A co ciekawe, jeśli ktoś z Was wybiera się na festiwal Ale Gramy w Kowalach na Pomorzu już za tydzień 19 i 20 listopada, to te planszówki będzie mógł nabyć na stoisku Lucky Duck Games. Za niecałe 2 tygodnie, a konkretnie 23 listopada, będziecie mogli stanąć na czele grupy ocalałych, grając w karcianą nowość od wydawnictwa Lucky Duck Games, czyli grę Radlands, moi drodzy, i walcząc o wodę. Póki co możecie zamawiać tę karciankę w ramach akcji przedsprzedażowej, jaka od tego wydawcy się rozpoczęła. Radlands to jedna z gier, jaką z Zosią pokazywałyśmy Wam w live, więc możecie zobaczyć na te fluorescencyjne kolory, a podczas rozgrywki będziecie wykorzystywać karty postaci, a także wydarzeń, by odeprzeć najazdy wściekle atakującego Was wroga. Każdy z graczy musi obronić bowiem swoje 3 obozy i zniszczyć jednocześnie obozy przeciwnika, wykorzystując karty postaci, a także karty wydarzeń. Ten jakże intensywny, karciany pojedynek wygra gracz, który odnajdzie potężniejszą synergię kart i lepiej zarządzi wodą. Jak wspomniałam, najcenniejszym zasobem neonowych pustkowi.
Hejże, tu Michał. Jeżeli macie ochotę przeżyć niesamowitą przygodę wcielając się w bohaterów walczących z mrocznymi siłami, zerknijcie na kampanię Oathsworn Into the Deepwood. Jest to typowy Ameritrash dla 1 do 4 graczy, wspomagany aplikacją. Ale jeżeli nie lubicie takich rozwiązań, otrzymacie również książkę, w której znajdziecie 21 scenariuszy. Wszystkie powinny zająć Wam ponad 60 godzin, a w ich trakcie będziecie podróżować po mrocznej krainie, od czasu do czasu odwiedzając miasto, aby ulepszać swoich bohaterów. Co ciekawe, kiedy zdecydujecie się zmienić im broń, wymienicie również elementy figurki, aby odwzorować dokładnie wybrany przez siebie oręż. Ponadto niektóre z postaci są łatwiejsze do opanowania, a inne będą wymagały już od Was pewnego doświadczenia z grą. Powinno więc to fajnie wpłynąć na jej regrywalność, nawet po przejściu całej kampanii. A z pewnością pomogą w tym również różne tryby i sekrety do odkrycia, w zależności od ścieżek, którymi podążycie. Twórcy gry bardzo się do nich przyłożyli, gdyż nawet figurki waszych przeciwników są ukryte w specjalnych skrzyneczkach, które będziecie otwierać w trakcie kampanii, o ile oczywiście podążycie właściwą drogą. Podsumowując, jest to epicka kampania z bardzo dużym nastawieniem na walki z różnego rodzaju bossami, którzy będą dostosowywać się do waszych działań i zmieniać taktyki. Jeżeli więc macie w sobie żądzę przygody, możecie wesprzeć kampanię do 15 listopada.
Pozostajemy w klimatach kooperacyjnej przygody, tym razem opartej na grze komputerowej. Slay the Spire to karcianka, w której solo lub do 4 graczy będziecie budować swoje talie i tablo, aby pokonywać kolejne przeciwności. A największą z nich jest fakt, że na waszej drodze do wielkiego bossa stanie sporo pomniejszych przeciwników. Na początku walki mogą wydawać się w miarę proste, jednak każdy stracony punkt życia jest tutaj na wagę złota ze względu na ograniczone możliwości leczenia. Także wystarczy kilka pojedynków, w których stracicie po 2 punkty życia i zostaniecie pokonani. Dlatego bardzo ważne jest odpowiednie budowanie swojej talii wraz z silniczkiem dodatkowych kart relikwii, które będziecie układać przed sobą. Kiedy stworzycie odpowiednie synergie, będziecie w stanie wytrwać nieco dłużej. Gdyby jednak jakimś cudem okazało się, że jest za łatwo, możecie na kilka sposobów zwiększyć poziom trudności gry. Zamiast standardowych kart znajdziecie tutaj ponad 300 dwustronnych, pozwalających na ulepszanie ich, aby odblokowywać potężniejsze moce. Dlatego gra wymaga koszulek, abyście nie widzieli, jakie karty dobierzecie. Jeżeli jesteście fanami komputerowej wersji, ta z pewnością przypadnie Wam do gustu, gdyż idealnie ją odwzorowuje, a ponadto daje możliwość grania kooperacyjnie ze znajomymi. Czas na jej wsparcie macie do 18 listopada. Na koniec szybka wzmianka o dodatku do gry Hidden Leaders o podtytule Forgotten Legends. Co prawda podstawka jest wydana u nas przez Galaktę, ale jeżeli jeszcze jej nie macie, albo nie chcecie czekać na dodatek w polskiej wersji językowej, lub nie wiecie, czy Wam się w ogóle spodoba, możecie wesprzeć wersję Print and Play, która zawiera i podstawkę, i ów dodatek za jedyne 3 euro. Gdybyście nie wiedzieli, co to za tytuł, to jest to szybka gra dedukcyjna, w której do 6 graczy wciela się w owych ukrytych liderów, dążących do tego, aby to ich frakcja osiągnęła swój cel. Co ciekawe, każdy z graczy może mieć wpływ na wszystkie frakcje za pomocą zagrywanych kart. Z racji tego, że wasze role są ukryte, odpowiednia dedukcja i patrzenie na ręce przeciwników będą tutaj kluczowymi elementami rozgrywki, a wraz z tą całą konspiracją idzie również masa negatywnej interakcji. Czas na wsparcie macie do 18 listopada. To tyle na dziś, dzięki i do następnego.
Dla tych z Was, którzy nie mają sprecyzowanych planów i pomysłu na kolejny weekend, proponuję małą wycieczkę na Pomorze. Konkretnie 19 i 20 listopada odbywać się tam będzie bowiem festiwal gier planszowych Ale Gramy. I będzie sporo tego grania, bowiem jak zapewnia organizator, czyli między innymi sklep z grami planszowymi Ale Planszówki, czekać na Was będzie ponad 600 gier do rozegrania, sesje RPG, wystawcy, w stoiskach których będziecie mogli nabyć różne nowości, a także atrakcje takie jak strefa prototypów, malowanie figurek, prelekcje, turnieje, a nawet food trucki, jeśli ktoś z Was przy tym całym graniu zgłodnieje, a więc <laughs> życzę Wam bardzo dobrej zabawy.
Serwis Planszeo, czyli wyszukiwarkę gier planszowych, a także miejsce, gdzie możecie zostawić swoją opinię o danej grze, a także znaleźć najtańszą planszówkę spośród tych, które Was interesują, bowiem Planszeo współpracuje z wieloma sklepami z grami planszowymi. Z całą pewnością kojarzycie, bo jest to nasz board newsowy medialny patron. Zresztą Łukasz z Planszeo nieraz pojawiał się w toplistach i prezentował najchętniej wyszukiwane przez Was planszówki. I teraz Planszeo rozwija skrzydła, rozpoczynając współpracę z największym serwisem o grach planszowych na świecie, czyli Board Game Geekiem. Bardzo serdecznie gratuluję, kibicuję temu rozwojowi. Co to oznacza, moi drodzy, dla Was, dla graczy, dla osób, które korzystają z tego serwisu? Otóż oznacza to, że użytkownicy będą mieli od razu dostęp do informacji o nowych grach, które pojawią się po angielsku właśnie na BGG. I te wspólne działania obejmą również obszary takie jak tworzenie bardziej efektywnych algorytmów, rekomendacji planszówek oraz uzupełnienia bazy Board Game Geeka o gry wydane wyłącznie w języku polskim. To tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Mam nadzieję, że widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku Board News, a w tygodniu jeszcze w materiałach, jakie dla Was przygotuję. Za dzisiaj, za Waszą uwagę i czas poświęcony na obejrzenie tego odcinka, tego wydania Board News bardzo serdecznie dziękuję. Zachęcam do zostawienia polubień. Jak macie ochotę napisać komentarz, to również bardzo chętnie poczytam. No i widzimy się w najbliższym nagraniu. Trzymajcie się. Cześć!
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come from? All your emotions.